Minął tydzień, Piotr Seifert, witam Państwa. Dzisiaj w studiu gościmy Joannę Michalak, Puls Regionu oraz Pawła Janturę, Gazeta Legnicka, portal L C A kropka P L.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od Karty Dużej Rodziny. To jest program ogólnopolski, program rządowy, który realizują samorządy. On jest jakby na dwóch płaszczyznach, czyli jedna to są te duże instytucje, które zależą od, od, od państwa, od rządu, które i dzięki temu duże rodziny, czyli te rodziny, które mają powyżej trzech trójki dzieci, mogą korzystać z różnego rodzaju ulg i samorządy, które mogą to poszerzać o instytucje podlegle, pod, podległe sobie. Może również wchodzić biznes. W tym tygodniu, w mijającym tygodniu w Urzędzie Miasta odbyło się spotkanie czterech przedsiębiorców, prywatnych przedsiębiorców, którzy również chcą w tym uczestniczyć. Ten program ma szansę, nie ma szans, to będzie coś, co realnie pomoże tym dużym rodzinom, czy to jest tylko tak naprawdę mydlenie oczu i pokazywanie, że coś się robi, a to tak naprawdę, bo powiedzmy kartę wielkiej, dużej rodziny dostaje każdy bez względu na, na zarobki, na dochody.
Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Ja nie pamiętam, jakieś miasto bodajże na Opolszczyźnie było tutaj prekursorem tego.
Prekursorem.
Im się to sprawdziło i myślę, że w Legnicy też się to sprawdzi. Bardzo dobrze się stało, że w końcu o tym pomyślano, że te rodziny wielodzietne będą miały takie ulgi, czyli dzieciaty dostaje rabaty i, i fajnie, że jest to postrzegane, zwłaszcza kiedy w ten sposób, zwłaszcza kiedy mamy niż demograficzny. Tych dzieci w naszym kraju rodzi się coraz mniej.
Ale tych uprawnionych, jak się okazało, w Legnicy jest całkiem sporo, bo kartę może odebrać siedem tysięcy osób, dwa tysiące odebrało, a więc całkiem sporo.
I już dwa tysiące odebrało. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, że się przyłączają do tego prywatni przedsiębiorcy, tak jak w, tak, w tym tygodniu dwa prywatne przedszkola, liceum prywatne i lecznica weterynaryjna.
Czte, dwa przedszkola, weterynarz i, i liceum.
No brawo, bardzo fajnie i uważam, że, że słuchajcie, no, często jest tak, że ludzi po prostu nie stać było w ogóle wychodzić, a dziś, kiedy mają perspektywę zniżkową, to uważam, że wyjdą do, do tego kina i niekoniecznie całą rodziną.
No też warto dodać, że w ramach legnickiej karty są też inne ulgi, nie, nie tylko wejściówki jakby do, do instytucji kultury, również bilety M P K, tak, komunikacja miejska, są zniżki, także no jak najbardziej, jak, jak najbardziej trafiony pomysł i też go, też, też go popieram.
Komunikacja, tak.
Nie wiem, czy, czy akurat Karta Dużej Rodziny wpłynie na
Finanse i budżety domowe tak mocno.
to też, znaczy to no nie, czy to na pewno.
I pytanie, czy to pomoże tym rodzinom, bo to na pewno pomoże, jak wiele rodzin mówi, tym, które są dosyć majętne, bo one po prostu będą miały taniej, będzie im trochę łatwiej.
Znaczy, na pewno pomoże.
Ale rodziny, które mają problem, mają niskie to uposażenie, to dla nich i tak to wyjście do tego kina to i tak nie, dalej będzie nierealne. Skorzystanie z wielu rzeczy nadal będzie nierealne, bo oni praktycznie są no, na bardzo, bardzo niskim poziomie, prawda? Więc ten wydatek pewnie będzie niemożliwy.
No ale na pewno jest grupa.
Ale my, ale my jako ludzie, zobaczcie, co robią z nami sklepy.
Oczywiście ul, ulga.
Wystarczy, że jest, y, mamy napis, że jest promocja i lecimy, tak?
Mhm.
dwadzieścia procent to już działa na wyobraźnię.
No to właśnie, to to jest realna pomoc rodzinom, czy to jest tylko marketing biznesu, firm i przedsiębiorców?
Ale to, to, to działa w obie strony oczywiście. No, każdy z nas lubi sobie coś ugrać i mieć coś taniej, to jest oczywiste. I myślę, że to też będzie nakręcać koniunkturę, że no nie wiem, powiedzmy ten pan weterynarz, tak, daje dziesięć procent upustu na wszystkie swoje usługi.
Nie chciał zdradzić tego podczas tego spotkania ile.
Teraz
Mówisz to.
no, z komunikatu z Urzędu Miejskiego wynika, że dziesięć procent na wszystkie usługi, a prowadzi też z tego co wiem sklep. To oznacza, że jeśli wielodzietna rodzina ma zwierzątko, to myślę, że weźmy to pod uwagę. Także i dla doktora jest to dobre, i dla rodzin, i wilk jest syty i owca cała.
Tak, natomiast <clears throat> czy to wpłynie, czy, czy tego, ja już nie mówię tylko o Legni, <clears throat> tylko o Legnicy, również no, o, o całym kraju. Czy jest to na pewno jakieś pro, prorodzinne działanie? Czy to wpłynie na wzrost dzietności? Tego, tego, tego nie wiemy, no bo to, to może za parę lat się, do, się o tym dowiemy, nie wiem, jeżeli ktoś to zbada. Natomiast
A znacie sporo takich rodzin w Legnicy, które mają powyżej trójki dzieci?
ja osobiście znam tylko kilka. Mało, mało. No ale jak, no ale jak pokazują dane, na które się powołałeś na początku programu, no to jednak yy, jest tych rodzin trochę w Legnicy, prawda?
No, znam takie rodziny z trójką dzieci, ale które wyemigrowały z Legnicy to i mają za granicą, w Niemczech, na Wyspach.
Mhm. Czy to jest, no, to, to umówmy się, no to o, media w, w naszym kraju, no, to jest jeden z głównych tematów, no, przewijający się od lat. No, demografia jest naszym wielkim problemem i ja po prostu młodym ludziom się yy, nie dziwię, że nie decydują się na, na dużą liczbę dzieci, <laughs> ponieważ no naprawdę yy, nie ma warunków, prawda? I myślę, że mm, ta karta dużej rodziny jest, jest jednym z tych prorodzinnych y, y, rozwiązań. Oczywiście sama karta dużej rodziny nie załatwi pro, problemu demograficznego, tak, tak jak, tak jak i becikowe, ale na pewno jest jednym z tych elementów z działań, y, które powinny funkcjonować.
Tak jak to, to becikowe słynne.
Jestem jak najbardziej za.
Ja myślę, że rodziny byłyby bardziej zadowolone, gdyby mogły podatkowo sobie ulżyć bardziej niż tak, no ale lepsze to niż nic i uważam, że to jest może jeden z pierwszych kroków, żeby tym ludziom faktycznie
Zobaczymy, być może będzie tak kwota wyższa, od, wolna od podatku wyższa.
Szkoda, sz, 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 no dokładnie. Szkoda, że tak, <clears throat> znaczy na szczęście to już trochę jest ta sprawa, przepraszam. Mamy kartę dużą rodziny w Legnicy, wszystko już to funkcjonuje i jest, i cieszmy się z tego, natomiast tak ciekawa trochę jest historia tej karty dużej rodziny, jak ona w Legnicy powstawała. Niestety nawet przy takim temacie no nie obyło się u nas bez sporów politycznych w naszym mieście, ponieważ teraz oczywiście ta karta dużej, dużej rodziny ma wielu ojców, jak każdy sukces, prawda, w Legnicy.
Tak, u nas się to nazywa prezydenckim programem.
Tak.
Prezydent...
Prezydenckim
I,
Prezydent mówi, że to jest...
miasta, nie,
po, pe, i,
Tak, tak,
nie, nie, nie państwa.
I prezydent kraju też mówił, że to dzięki niemu wchodziła przy
tak,
No to co
kampanii wyborczej, prawda?
tak.
Bo to,
prezydent, to jego, to
Prezydent Legnicy mówi, że to jest
bo to ta, że
jego
jego,
ogólnopolskie.
sukces.
jego sukces, jednocześnie jakby Trochę mniej mówi o tym, że to jest program rządowy, który w Polsce już funkcjonuje od ponad roku, tak? Dobrze mówię? Od, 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 od,
Nie, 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 od stycznia, od tego roku.
Od, od tego roku.
przepraszam, od początku roku chciałem, tak, tak, dobrze. Dzięki za poprawkę. Od stycznia funkcjonuje. Legnica, e,
A samorząd w maju też to zaakceptował.
Tak, a samorząd promuje, że program obowiązuje od piętnastego maja, czyli od chwili,
w, tak,
W
tak.
kiedy w Legnicy.
Przypomnijmy, że jeszcze pod koniec ubiegłego roku opozycyjni radni e, upominali się o tą kartę, e, władza odpowiadała im na ich
Legnicy, bo w Legnicy.
Tak wymijając.
interpelacje taki, tak bardzo wymijająco. Potem nagle e, władze naszego miasta ogłosiły, że ta karta będzie. E, Także, bo, bo, bo przez długi czas tylko jedyna instytucja, która była w tym rządowym programie, no to było nasze Multikino jedyne legnickie. E, I, i nic więcej. No. No, sukces ma wielu ojców, to też dobre powiedzenie.
A tym od maja tą decyzją radnych wszystkie instytucje te miejskie, które są również w tym programie uczestniczą.
No. Uczestniczą.
A pytanie, tu radny Maciej Kupaj bodajże pytał się, zastanawiał, czy nie powinno być.
I bardzo dobrze.
On uważa, że powinno być, jeżeli chodzi również o tego typu zniżki, jeżeli chodzi o, o śmieci.
Ja jestem tak.
To oczywiście, że tak. No, dla, dlaczego nie? No im, jeśli miasto może dać ulgę, nie wiem, w przypadku wyjścia do galerii sztuki czy nauki, jakichś zajęć w Legnickim Centrum Kultury, no to tak samo może dać upusty na, na wywóz śmieci.
To słuchajcie, no tym bardziej, że yy, tym bardziej, że ceny podatku śmieciowego w Legnicy nie są niskie.
Przecież to jest w gestii miasta.
Yy, jak się okazuje, yy, ten system jest, yy, sporo pieniędzy yy, zostaje w budżecie miasta. Yy, o, o co zresztą od kilku lat toczą się ostre batalie polityczne w Legnicy. Yy, część radnych uważa, że ten podatek śmieciowy jest nadal yy, zbyt wysoki.
Bo nie zapominajmy, że, że podatek śmieciowy to nie tylko podatek śmieciowy, do tego dochodzą jeszcze dzierżawy terenu pod kubły i dzierżawy kubłów.
Wydaje mi się, że tak. Tak, tak. To są naprawdę duże koszty.
To są oczywiście to
Słuchajcie, słuchajcie, te pieniądze zostają, miasto sporo pieniędzy na tych śmieciach zarabia. Ten bilans, ten system nie wychodzi na zero, tylko miasto jest na, na tym do przodu. O czym świadczą choćby takie, <clears throat> jak ostatnia poprawka, najnowsza poprawka budżetowa, kiedy to prezydent zaproponował, rada to zaakceptowała, jakby ta kwota tak przemknęła, nikt z radnych jakoś nie zabrał głosu, przynajmniej na sesji, na temat miliona złotych, przesunięcia, przeznaczenia miliona złotych na zakup śmietników. Pojemników, koszy, przepraszam, koszy na śmieci takich miejskich, to jest tam bodajże dwieście kompletów tych koszy, wychodzi pięć tysięcy jeden kosz.
koszy, koszy.
Mam nadzieję, że to będzie taki solidny, żeliwny, porządny kosz.
No jeśli to są te kosze, które już się pojawiły i jeden jest pięć tysięcy złotych, gdzie jeszcze mamy efekt skali, no to ja jestem zszokowana, to, to muszę, muszę to sprawdzić.
I jeżeli, jeżeli on kosztuje pięć tysięcy, ale jak to po, a, a, ale jeżeli są takie kosze jak na przy ulicy Złotoryjskiej, takie ładne, tak, no to może, powiedzmy rzeczywiście on może kosztować wmurowany.
Jeśli taki kosz kosztuje pięć tysięcy,
Dobrze, zobaczymy, jak się pojawią te kosze. Natomiast Mnie ciekawi inny temat. Już mniejsza z tymi koszami, jak one będą wyglądały. No i, i, i czy pięć tysięcy za kosz to jest dużo, czy mało? No dla mnie to trochę dużo, no ale może do tego tematu kiedyś jeszcze wrócimy. Ale skoro y, pamiętajmy, że te pieniądze ze śmieci są znaczone. To są pieniądze z systemu śmieciowego, które miasto musi wydać na,
Na, na te cele.
Na tą politykę, gospodarkę odpadami.
na, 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 na tą politykę, tak, gospodarkę od odpadami.
Odpadami.
Tak, dzięki za podpowiedź. Nie chciałem powiedzieć gospodarkę śmieciową, ale to się z umowami śmieciowymi kojarzy za bardzo. I, i to świadczy o tym, że jednak gdzieś te zapasy są, prawda?
Także można spokojnie rodzinom ulżyć.
Yy, także spokojnie i od tych koszy przechodzimy do karty dużej rodziny.
No to zachęcamy rzeczywiście radnych, prezydenta do tego, żeby może i pomyśleć nad tym.
Tak, tak, tak. Są pieniądze.
Kolejna rzecz to, to duża polityka, czyli mamy w, w tym tygodniu trzęsienie polityczne ziemi w rządzie, ministrowie odchodzą, afery taśmowej ciąg dalszy, wystąpienie prokuratora generalnego Seremeta. W imieniu Platformy Obywatelskiej komentuje sprawę nasz poseł z Legnicy, poseł Robert Kropiwnicki, który krytykuje działania prokuratora i Platforma chce prokuratora odwołać. Pojawia się karuzela i stanowisk różnych zmian w tych rządowych ławach. Mówi się o tym, że Schetyna Grzegorz, minister spraw zagranicznych, mógłby ponownie zostać marszałkiem Sejmu, a z kolei Ministerstwo Spraw Zagranicznych objąłby pan Trzaskowski. To porozmawiajmy na interesującym temacie, czyli grupie schetynowców. Czy oni na tym całym zamieszaniu tracą i zostaną totalnie zmarginalizowani, czy, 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 czy to może sprawić, że grupa schetynowców będzie miała coś do powiedzenia?
Ja myślę, że powinna mieć coś do powiedzenia jak najbardziej, dlatego że akurat w tej grupie nie ma osób taśmowych, że tak powiem. Ich tam nie, nie przewijają się w tych zapisach. Po drugie, no Platforma pikuje ostro tak w dół, że, że aż przykro.
Teraz ma siedemnaście procent.
Więc jeśli będą dalej się te podziały pogłębiać, to znaczy, że oni dostaną, otrzymają jeszcze mniej w tych wyborach.
Najgorszy wynik chyba w historii.
Także uważam, że schetynowcom włos z głowy nie spadnie.
No ale to Schetyna, marszałek Sejmu, to by było dobre?
Nie wiem, czy byłoby...
On będzie tym zainteresowany?
Myślę, że nie.
Ja, so, ja sądzę, że nie.
Ja myślę, że nie, że, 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 marsza- że ministra Schetyny na parę miesięcy przed wyborami nic mu to nie da absolutnie.
To jest, że kompletnie nic mu to nie da.
Ani mu to popularności nie, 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 nie. Myślę, że
Ja myślę, że Grzegorz Schetyna na stanowisku szefa M S Z-u jest troszkę tak, mm, ma taką bezpieczną, bezpieczne stanowisko w tej chwili zajmuje w, w kontekście obecnej sytuacji politycznej w Polsce. Jest troszkę tak z boku.
i zagranicznej.
Wiadomo, M S Z, sprawy zagraniczne, yy, zajmuje się swoimi sprawami, wiadomo, swoim resortem, jest trochę z boku, jakby no, siłą rzeczy jest to polityka zewnętrzna, a nie wewnętrzna, czyli jak naj... A dzisiaj w obecnej sytuacji dla członka Platformy Obywatelskiej to yy, sytuacja, w której jest się jak najdalej od polityki wewnętrznej, chyba jest jak najbardziej pożądana. Po tym, co się dzieje, bo tak jak Asia, tak jak Asia wspomniała, to, to co się dzieje, no, no, Platforma, sytuacja w Platformie Obywatelskiej dzisiaj nam przypomina.
Komfortowa, dla, dla niego komfortowa.
Platforma Obywatelska przypomina mi Titanica, no, i, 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 idącego na dno.
A w internecie pojawiły się tego typu memy, że Grzegorz Schetyna i podpisany piękny dzień, beautiful day, czyli że jest zadowolony, bo to powoduje, że...
Tak, te memy. To wycięto jego przeciwników i konkurentów politycznych.
Ale słuchajcie, czy to...
Ale temu Schetynie już tyle razy przypisywano ten, ten, to słynne zdjęcie z tym takim szalonym uśmiechem.
Tak, tak. Albo filmik, kiedy to na żywo komentował porażkę prezydenta Komorowskiego w drugiej turze z, z uśmiechem. Po prostu Grzegorz Schetyna jest bardzo, <laughs> bardzo sympatycznym człowiekiem i, i, się, i, i, i się często uśmiecha.
Nie, on jest zawsze ilustracją. Do, do wszystkich porażek Platformy jest, jest oczywiście ilustracją i skrzętnie wykorzystywaną.
Bo, no, no. Ale słuchajcie, mnie bardziej...
Ale rzeczywiście on ma powody do zadowolenia?
No pewnie, że ma. No oczywiście, że ma.
No właśnie, a więc to się w ten sposób ilustruje.
No.
No jak ma? Może nie tyle do zadowolenia, co do jakiejś takiej wewnętrznej satysfakcji rekompensującej.
Tak. Może zadowolenie to za dużo powiedziane jednak, ale...
No bo trudno, bo to jednak w naszej grupie, tak? To szwagra biją jednak, no to, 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 to nie jest to samo, no.
Tak, ale tam jest ostra walka.
Tak. Natomiast no wiadomo, wyrządzono mu sporo krzywd w Platformie Obywatelskiej. Bez dwóch zdań. Słuchajcie, to jest ciekawa sytuacja, yy, zakładając porażkę Platformy Obywatelskiej, która jest no, powoli, powoli wydaje się być nieuchronna w jesiennych wyborach. Aczkolwiek no, to jest polityka, wszystko jest możliwe. Wybor, no, wyborów mamy kilka miesięcy jeszcze.
Chyba że będą przyspieszone, ale na to chyba się nie zanosi.
Mm. No, ra, ra, raczej na to nie wskazuje chyba nic. Yy, to, to ciekawa sytuacja. Zakładając, że Platforma Obywatelska przegra wybory, yy, przejdzie do opozycji, to teraz właśnie pytanie, co się, będzie, co się, co się w tej Platformie będzie działo? Czy rzeczywiście dojdzie do mm, takiej rewolucji, zmiany warty i władzę w partii przejmie opozycja wewnętrzna, czyli pod przywództwem Grzegorza Schetyny? To byłoby takie naturalna, naturalna kolej rzeczy, prawda?
Pytanie jest chyba też o to...
Ale czy tak się, pytanie, Piotrze, czy tak się stanie?
Nie. Tak, i pytanie jest też o to chyba, i tu jest walka, jak duża będzie ilość posłów Platformy Obywatelskiej w tym nowym Sejmie.
Wcale nie jest powiedziane. No to też jest tak.
Jeżeli będzie dosyć spora, to być może wpływy mm, Donalda Tuska zostaną utrzymane i, i, tak. i, i namaszczonej przez niego Ewy Kopacz. A jeżeli będzie wynik...
Na pewno nie będzie Platforma miała takiej drużyny, jak ma dziś w Sejmie, także do...
No, to, to... Ale czy to będzie, nie wiem, sześćdziesięciu posłów, czy, czy ponad stu?
No trudno mi dzisiaj mówić, to ja mówię, to przecież jesteśmy u progu kampanii wyborczej, która się już co prawda rozpoczęła, ale tak naprawdę nabierze tempa z początkiem września. Zobaczymy, ile jeszcze mamy taśm w zanadrzu.
No i... A właśnie, ale ta, t, ten program cały i, i ta kampania będzie również pod wpływem pewnie tego referendum. Czy ono w końcu będzie, czy nie będzie, tego jeszcze chyba ostatecznie nie zdecydowano, ale ono jest zapisane teoretycznie na szóstego września, więc również przez ten okres wakacyjny no ktoś będzie ten temat podejmował, kiedy będziemy odpoczywać i, i będziemy na wakacjach.
szóstego września.
To politycy pewnie w jakiś sposób będą, tak, może politycy będą chodzić po plaży i, i przekonywać ludzi do jowów albo <laughs> zniechęcać.
Będziemy na plaży czytać ulotki o Jowach.
Platforma Obywatelska w Legnicy chce tworzyć komitet, teraz mówi, że będzie konsultować z ludźmi, że to fajnie, że jest referendum i tak dalej, a więc <laughs> otwiera się na, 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 na wyborców, mówi, że, że, że będzie jakiś komitet za, zakładany.
To i, to i zobaczcie, no gdyby nie trzeci wynik Pawła Kukiza w wyborach prezydenckich, oczywiście o żadnych referendach nie byłoby mowy, to jest takie...
No i, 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 plat... i drugi wynik prezydenta.
Ra...
W pierwszej turze.
Tak, tak. Także to jest takie, no, no dobrze, Platforma chce organizować, przypominać o tym referendum.
I pytanie, czy to jest wiarygodne? Bo zawsze.
Dla, dla mnie nie, ale jeśli y, wyborcy to kupią, no to proszę uprzejmie. No, każdy ma wolną wolę i nie zapominajmy, że to jest takie trochę przymilanie się do, do wyborców Pawła Kukiza, tak? Bo to jednak od niego wszystko się zaczęło.
No i w ogóle do wyborców, bo w końcu o Jowach to też był temat sprzed dziesięciu lat Platformy Obywatelskiej.
Dawno temu, oczywiście.
Platforma Obywatelska z tym, pod tymi hasłami
To ona tak.
Szła do wyborów.
szła do wyborów.
Później absolutnie o tym zapomniała.
Później zapomniałem. Znaczy, absolutnie mówią, że nie, bo wprowadzono te
Takie...
Do Senatu.
Tak, dobrze.
Jowy do Senatu, do samorządu częściowo i tak dalej, a więc, że Platforma mówi, że na ileś tam procent ten
I w wyborach samorządowych.
To jest tak samo jak właśnie do, do Senatu, tak samo jak bardzo wiele partii szło z programem likwidacji Senatu i zobaczcie, ile już kadencji minęło.
program. A Senat jak się ma?
Senat ma się dobrze.
Senat ma się bardzo dobrze.
Teraz zastanawiają się, czy być może prezydent Komorowski do Senatu by nie chciał się dostać.
No myślę, że to byłoby niepoważne, gdyby głowa państwa salwowała się ucieczką do Senatu.
No. Ale pojawiały się takie informacje, żeby na przykład z urzędu byłych prezydentów do Senatu od razu, prawda? Więc, że oni kończą kadencję i do Senatu, prawda?
No w sumie jest to izba rozwagi, nie?
Czyli, czyli taka izba, gdzie, gdzie wykorzystuje się tych byłych prezydentów, mm, ich wiedzę, ich doświadczenie.
Tak. Czy w niektórych krajach takie rozwiązanie stosowane? No są różne koncepcje, no.
Przepraszam, ale ja, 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 się nie, ja się jednak będę upierać, że Senat jest niepotrzebny i nie chciałabym w tym gremium żadnego prezydenta, choć oczywiście wszystkich szanuję.
No. Nie, nie. Nie, słuchajcie, no są różne koncepcje polityczne. No, e, poseł Szczerski, prawa ręka prezydenta elekta Dudy, e, od spraw, który ma być jego doradcą, sekretarzem do spraw z, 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 doradcą do spraw z, z polityki zagranicznej, tak? E, no postuluje. E, zresztą potem poseł znany jest ze swojej koncepcji, że stworzenia w Polsce, stworzenia w Polsce, aż mi brak słów, jak mówię o tym, Republiki Wyznaniowej. No, na przykład i, pan, i, i, poseł, i poseł Szczerski na przykład proponuje, żeby w Senacie zasiadali przedstawiciele episkopatu z urzędu. No to, to, to dlaczego nie prezydent?
Ale to jak, ale to jak rozumiałem, była taka wizja futurologiczna czy coś takiego, to nie była realna polityka, tylko to były opisy.
Nie, to nie, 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 to nie jest wizja futurologiczna, to jest jego doktryna, to jest jego, jego koncepcja.
No chyba nie, ale to tak, tak.
Nie, no chyba tak.
No, no na szczęście zgody na, na jego doktryny w PiSie nie ma.
No nie no, no ale dlaczego no chyba nie?
No bo ja czytałem, że to była po prostu jego wizja, która nie była wizją polityczną i programem, tylko to była luźnym, yy, luźną, intelektualną wariacją na temat różnych
Ja też czytałem. To jest doktryna. No, no czyli każda koncepcja polityczna, czyli, czyli każda koncepcja polityczna według Ciebie może, można nazwać ją wariacją.
Nie zostańmy przy tej wariacji, może wróćmy na lokalny rynek.
No, no okej, okej, dobra.
Zależy.
Ale zostaw posła Szczerskiego.
No czyli dobrze, no czyli będziemy mieli wprowadzony ten program.
No, na przykład, to dlaczego nie mamy mieć prezydenta w, w Senacie, eksprezydentów w takim razie, skoro możemy mieć przedstawicieli episkopatu?
Czyli co, referendum, w ogóle jest sens tego referendum?
Nie.
Nie ma żadnego.
Nie ma.
Pytania są głupie?
Pytania są tak sformułowane, że, że naprawdę.
Głupie, bez sensu. Przecież jak można się pytać obywateli, czy jesteś za tym, żeby Urząd Skarbowy cię nie karał?
No.
<laughs> Jeżeli nie ma na ciebie dowodów.
No to, to już to, to takie referenda mieliśmy, czy chcesz być piękny,
Znaczy, znaczy, znaczy o to nie, nie
I bogaty.
zdrowy, bogaty.
o to nie powinno być w ogóle, znaczy to jest po prostu yy, To, nie, to, to, to co wspomniałeś, Piotrze, no to nie podlega dyskusji w ogóle. No, to jak mówisz, no, o to, czy w państwie powinno, zostać, powinno być przestrzegane prawo. No to równie dobrze na, na tej zasadzie.
No, no nie, lepiej, żeby w państwie prawa...
No, no.
Poza tym słuchajcie,
Natomiast, no,
Pytanie, czy odebrać partiom politycznym pieniądze?
nie, nie odbierać absolutnie partiom politycznych pieniędzy.
no.
Ja uważam, że ten system, który jest może dziś, nie jest najszczęśliwszy, ale nie może być tak, że pozbawimy partii kompletnego finansowania i zostawimy im wolną rękę w utrzymywaniu się. No to nie, bo się zacznie lobby. To, to już, to już przerabialiśmy w Polsce. Może
Tylko też, to pytanie znowu nie jest konkretne, tylko ono jest, czy odebrać, a później dopiero będziemy zmieniać i tworzyć.
otwarte, ale co? No.
A więc to jest dalej omnibus pytanie.
Także pytanie jest kolejne beznadziejne i tak, jesteś tak albo
Jeden jojowy jest konkretne, tak, jesteś za albo przeciw.
No tak, z Jowami okej.
przeciw.
Jest to konkretne pytanie.
Ale te dwa kolejne pytania są absolutnie bzdurne.
Mhm.
To nie jest, to nie są pytania do referendum, to, to są pytania otwarte do dyskusji, a nie do tak lub nie.
Tak jest. To są pytania do decyzji politycznej właśnie. Po to też mamy wybory parlamentarne właśnie, żeby też między innymi o takich sprawach decydować. No. Tu się zgadzam, no, no, a nie w referendach.
A nie, a nie w referendach.
Zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy. W każdym razie wakacje polityczne na pewno będą w tym sezonie gorące. Dużo się będzie, nie będzie wakacji w polityce.
Nie będzie wakacji w polityce. O, może tak. <laughs>
Formalne się zaczynają w sierpniu, ale pewnie po, w sierpniu.
W sierpniu?
Tak,
No tak.
Wakacje parlamentarne.
tak, tak, bo w lipcu jeszcze
Parlamentarna, ale
Tak, tak.
jest... W Radzie Miejskiej w naszej Legnickiej też, znaczy w sierpniu nie ma sesji, tak nie ma również, posłowie też odpoczywają w sierpniu. Ale w tym roku chyba, że dziś tak Piotr wspomniał, że to ten sierpień to raczej będzie gorący, no jak mam szóstego września referendum, także i później
Krótko. Krótko.
za chwileczkę wybory parlamentarne.
wybory parlamentarne, także
Zobaczymy, zobaczymy, czy w ogóle to referendum ostatecznie będzie i, i jak będą się te polityczne mm, słupki układały. Dziękuję Wam za rozmowę, dziękuję Państwu za uwagę.
dziękujemy Państwu, do widzenia.
Do widzenia.